Witam, Anony, mam problem pierdolony. Jestem Dominik Sodol, legenda. Mianowicie ćwiczę chodzenie od urodzenia. Mamę opowiada przy każdej okazji, że jak miałem dziewięć miesięcy, to stawałem na tylnych łapach iks de. Chodziłem jak miałem roczek. Skakałem o tyczce jak miałem półtora roku, ale to chodzenie weszło mi w krew. Chodzenie to moja pasja. Chodzę tu, chodzę tam. Jak miałem dziewięć lat, to sam poszedłem na pielgrzymkę. Nie żeby się modlić, tylko żeby pochodzić. I nie żadna zorganizowana, po prostu spakowałem plecak i powiedziałem rodzicom, że idę na grzympałkę. Tak myślałem, że się to wtedy nazywa. Anon, piękny jesteś, wypierdalaj z powrotem za bramę. Więc chodziłem po domu, żeby wkurwić rodziców. Przez lata nic mnie nie obchodziło, tylko chodzenie. W podbazie dziewczyny mi się zaczęły podobać. Lożko dziewożko, chcesz ze mną chodzić? Okejka iks de? To po szkole. Czekasz na nią przed szkołą z prowiantem na drogę. No hejka Anon, mój chłopako. Buzi buzi, no dobra, starczy. Lożko, idziemy. Mam na dziś zaplanowany wspaniały dzień. Och, och, jaki mm, chyba z ciebie romantyk. Co? Nieważne, chodźmy. Cieszyłem się, bo sam zaplanowałem, że pójdę po szkole do Sanoka i z powrotem przed zachodem słońca. A tak z lożką raźniej. Idziecie pół godziny. Anon, gdzie my idziemy? Nogi mi boleją. Do Sanoka, jak boleją po pół godzinie. Do jakiego Sanoka? Myślałam, że na randkę. Co? Kropka W M A? Na twoim odtwarzaczu M P trzy nie czyta W M A, ale w głowie tak bardziej. No do Sanoka, jeszcze co najmniej dwie godziny drogi dobrym tempem, a jeszcze trzeba wrócić. Ale ja nie chcę, chcę do domu w pieckach. To se wracaj, jesteś miętka, lożko. Mówiłaś, że chcesz ze mną chodzić. To moja ostatnia przygoda z lożkami. To nie na moje nerwy. Teraz zajmuję się chodzeniem na poważnie. Syn będzie o mnie pisał historię, że jestem fanatykiem chodzenia. Sugerowanie, że będę miał syna, no ale do rzeczy. Dziś rano wyszedłem na autobus. Żartuję, autobusy są dla miętczaków. A że jestem królem życia, to ludzi dzielę na trzy ta kategorie. Kategoria jeden, kategoria dwa i kategoria trzy. To ważne. Babka z wózkiem albo na wózku to jeden. Normalny spacerek to dwa, a śpieszący się grubas, który nie może biegać, to trzy. Jak chcę kogoś wyprzedzić, to włączam kolejny bieg. Jak mnie noga boli od chodzenia i nie mogę wyprzedzić kogoś z kategorii jeden, to staję na pięć minut. Nie ma nic gorszego od chodzenia koło kogoś. Jak chcę wyprzedzić dwójkę, to włączam trzeci bieg i już ten mięczak znika za horyzontem. No i ja, Dominik Sodol, jako jedyna osoba na świecie mam kategorię cztery. No i tu jest problem, Anony, bo właśnie chyba nie jestem jedyną osobą o tej kategorii. Jak wyszedłem rano po te bułki, to idę szybko, standard trzy, bo głodny byłem. Patrzę, a koło mnie ktoś zapierdala. No to z przyzwyczajenia zapodaję kategorię cztery, no i co się kurwa odjebało. Dalej idzie koło mnie, zamiast się zesrać w tyle. Spanikowałem, bo to się nigdy wcześniej nie zdarzyło. Myślę, nie odpuszczę. Jestem Dominik Sodol, król chodzenia. Przez ten cały stres zapomniałem, jak się zwalnia.
Patrzę w lewo, a tam wielki medalista olimpijski Robert Korzeniowski. I jak rano wyszedłem, to teraz już jest po ósmej, to dalej tak idziemy. Tkwimy obaj w limbo od rana i już nie wiem, co robić. Historię o swoich jebanych medalach już tysiąc razy opowiadał. I stąd moje pytanie, czy ktoś z was miał kiedyś podobną sytuację i jak z niej wybrnęliście? Proszę o szybkie odpowiedzi, bo mi się bateria w telefonie kończy.